Jeszcze ostatnie pytanie tutaj. Rozmawialiśmy tydzień temu, oczywiście poza anteną, dyskutując o naszej rozmowie, która w tej chwili teraz się odbywa, i wspomniał Pan książkę Chrześcijańska Myśl Ekonomiczna. Tutaj właśnie mam tę książkę, wydawnictwo PAFERE. No, znamy to, znamy to wydawnictwo, znamy Fundację PAFERE. Jan Kubań jest często naszym gościem. No i też tutaj nie jest tajemnicą, że Pan przyznaje się otwarcie do podstawy wiary, którą, która Panu przyświeca, tak, do katolicyzmu, do chrześcijaństwa. Czasem słychać głosy, że takie poglądy wolnorynkowe miały być sprzeczne z chrześcijaństwem, gdzie jest pomoc bliźniemu, no i właśnie niektórzy uzasadniają chociażby takie idee bardziej socjalistyczne chrześcijaństwem. No, Pan, jak rozumiem, ma zupełnie inne poglądy. Czy mógłby Pan coś na ten temat powiedzieć?
Najpierw na początku chciałbym faktycznie polecić tą książkę, o której Pan mówił, dlatego że ona pokazuje na bazie przytoczenia tylko fragmentów objawienia Pisma Świętego, jaki był stosunek Stwórcy do wolnego rynku, do wolności, do swobody działalności gospodarczej. Proszę Państwa, jest to zero-jedynkowo. Nie potrzeba tu wielkiej filozofii. Przecież jeżeli człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo Boga, otrzymał dar zwany wolnością. Przepiękny dar. Możemy robić dobro albo możemy robić zło. To przecież jest sposób oczywisty, że jeżeli ja dostanę nakaz i policjanta, że mam oddać połowę zarobionych pieniędzy na jakieś tam cele, to nie jest to żaden mój wybór, żadne dobro z mojej strony, żadna jałmużna z serca, tym sobie na niebo i zbawienie zasłużyć nie można. I dlatego Stwórca, stwarzając wolnych ludzi, musi pozostawił im swobodę wyboru. Masz ciężką pracą zarobić pieniądze i teraz jest twój wybór. Czy wszystko przeznaczysz dla siebie, czy się podzielisz, ale to musi być twój wolny wybór i to jest piękno bycia człowiekiem, piękno miłości bliźniego, piękno dzielenia się i gwarantuję, że takie dzielenie owocuje tak wieloma aspektami dobra, którego nie potrafię słowami przekazać. Zachęcam do tego. Ale to musi być wolny wybór przedsiębiorcy. I dlatego, jeżeli zobaczymy yy, większość przypowieści, biorąc yy, pierwszą lepszą, wszędzie mamy opowiedzenie się za wolnością. No weźmy na przykład pracowników przyjętych do winnicy. Jeden pracował od rana i umówił się z właścicielem na denara. Drugi pracował od południa, też się umówił na denara. Trzeci pracował tylko godzinę wieczorem i też otrzymał denara. Ci, którzy pracowali cały dzień, spodziewali się więcej, a właściciel winnicy krótko.
Nie robię ci krzywdy. Czy nie umówiliśmy się na denara? Proszę zobaczyć, jaka piękna wolność umów cywilnoprawnych. No obojętnie gdzie popatrzymy. Czy popatrzymy chociażby na gospodarza, który założył winnicę, zrobił tłocznię, ogrodził, oddał dzierżawcom. I potem po latach domagał się czynszu dzierżawnego. Dzierżawcy pomyśleli, że jak zabiją sługi, które przyszły po czynsz dzierżawny, to się uwłaszczą i będą właścicielami na winnicy i będzie jakaś sprawiedliwość, bo tamten bogaty, a oni są biedni, będziemy teraz wszyscy trochę bardziej bogaci. Właściciel przysłał syna. Postąpili podobnie, zabili syna. No i cóż mamy jako podsumowanie? Co zrobi właściciel, jak przyjdzie? Wytraci nędzników. Bo to nie dobrowolną swoją decyzją właściciel winnicy oddał ziemię dzierżawcom, tylko oni poprzez kradzież, nie kradnij, próbowali tą winnicę zawłaszczyć. I tak możemy jechać aż poprzez panny, którym skończyły się oleje, oleje, jak oczekiwali na oblubieńca, i Pan Jezus nie mówi, podzielcie się z tymi, którzy się skończyły. Nie. Pochwała pracowitości, zapobiegliwości, przedsiębiorczości, przenikliwości do przodu, co będzie i przewidywania. I tak dalej, i tak dalej. Włącznie wreszcie z płaceniem podatków i wizerunkiem na denarze. Co Pan Jezus mówi? Nie mówi, płaćcie wszystkie podatki, jakie wam wymyślę i tak dalej. Odpowiada bardzo, bardzo dyplomatycznie. To, co jest Cezaro, Ceza, Cezara, oddajcie Cezarowi. A to, co jest wasze, jest wasze. Proszę Państwa, bardzo piękna odpowiedź. Nie będę jechał dalej, dlatego że temat jest oczywisty. Tylko wolny człowiek może dokonać wyboru dobra lub zła. I całe chrześcijaństwo dla mnie jest najwspanialszą lekturą wolności.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Tutaj jeszcze raz pokazujemy książkę, o której była mowa, Fundacja PAFERE, Jan Michał Małek. To jest zbiór artykułów, który pokazuje chrześcijańską myśl ekonomiczną i to, co, i to, o czym wspominał.
I jeżeli wolno jeszcze się wtrącić, jeżeli wolno się wtrącić, ta książka w połączeniu z książką Koniec pieniądza papierowego Badera stanowią piękną odtrutkę na dzisiejszą rzeczywistość.
Tak, słuchamy. Bardzo dziękuję za ten komentarz, dziękuję za rozmowę, za poświęcony czas, bo wiemy, że no czas szczególnie tutaj pana jest na pewno cenny. Naszym gościem był Roman Kluska, przedsiębiorca.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, dziękujemy Państwu. Ja się nazywam Krzysztof Lech Łuksza, Telewizja w Realu dwadzieścia cztery. Dziękujemy za uwagę. Zachęcamy oczywiście do wspierania finansowego naszej stacji.